Teatr Polski w Bielsku-Białej rozpoczyna nowy sezon teatralny, który będzie sezonem wyjątkowym, bo jubileuszowym.
A to jest niezwykły jubileusz, zresztą potrójny, bo dwieściepięćdziesięciolecie Teatru Publicznego w Polsce, połączone ze studwudziestopięcioleciem Teatru Polskiego w Bielsku-Białej i siedemdziesięcioleciem Teatru Polskiego w Teatrze Polskim, Teatru Polskiego tak naprawdę od momentu, kiedy przestał funkcjonować jako teatr niemiecki.
Ten jubileuszowy sezon rozpoczyna premiera Sześciu wcieleń Jana Piszczyka, uznanego twórcy musicalowego Wojciecha Kościelniaka, reżysera, pedagoga, aktora.
Kiedy udało się kupić prawa do, do tej powieści Stawińskiego i namówić Wojtka Kościelniaka do tej realizacji, to uznałem, że ten, ta świąteczność będzie tym musicalem, tą formą teatralną podkreślona i że da dużo radości widzom Bielska, Bielska Białej, bo dwa sezony temu zrealizowaliśmy Zorbę, który, który jest musicalem, musicalem przecież na, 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 na skalę, bo to broadwayowski musical i on do dzisiaj cieszy się ogromnym powodzeniem, więc trudno mi też nie próbować wykorzystywać talentów zespołu, który mamy w teatrze w Bielsku, więc raz na jakiś czas te musicale będą się pojawiały.
Wojciech Kościelniak to specjalista od przetwarzania wielkich powieści na musicale. Jako reżysera w sposób szczególny interesuje go polski typ bohatera, będącego postacią wielowymiarową, niejednoznaczną, często jednocześnie tragiczną i komiczną, pozytywną i negatywną, ofiarą, ale w pewnych sytuacjach także oprawcą.
A to, co mnie już tak wewnętrznie bardzo zainteresowało w Piszczyku, to jakaś nieprawdopodobna zdolność powstawania z martwych, taka zdolność do, nazwijmy to, jakiejś reinkarnacji. On właściwie, każdy epizod z jego życia kończy się jego zniszczeniem, jego katastrofą, jego rozszarpaniem na kawałki wewnętrznym i, i on musi się potem podnieść, żeby jeszcze raz być człowiekiem, żeby jeszcze raz pełną wiarą iść przez świat i, i żeby odnaleźć swoje szczęście, jakąś, jakąś przyjaźń czy miłość ludzi. To, to mi się wydało niesłychanie ciekawe i takie bardzo współczesne. My jesteśmy dzisiaj też tak, ale to może uniwersalne to jest lepsze słowo. Też mamy taką, ta, takie poczucie, że, że wiele etapów z naszego życia kończy się klęską, katastrofą i potem trzeba budować siebie od nowa. To mi się wydaje szalenie piękne, żeby to pokazać i nie takie częste w literaturze wcale.
Wojciech Kościelniak umieszcza akcję powieści Stawińskiego w fabryce manekinów, gdzie świat tworzy się z gotowych form i odlewów, więc aktorzy i tancerze poruszają się pomiędzy wielkimi planszami modelarskimi.
Można na to patrzeć w ten sposób, że człowiek jako mm, istota, którą można sobie dowolnie stwarzać na nowo. Jak mu się ręka urwie, to można ją jeszcze raz przyczepić, prawda? To, to jest domena takich lalek, domena manekinów, domena, domena martwych przedmiotów.
I spojrzenie na człowieka jako na istotę, na istotę martwą, a nie ożywioną, wydaje mi się ciekawą perspektywą. Poza tym jakby wywiedliśmy tą manekinowatość Piszczyka z jego dzieciństwa, to znaczy no on, on spędził dzieciństwo w domu krawca, gdzie manekin był pewnie takim człowiekiem, którym, znaczy człowiekiem był człowiekokształtnym przedmiotem, który pewnie działał na wyobraźnię dziecka, w związku z czym ta emanacja manekina na Piszczyka wydaje mi się zasadna i ciekawa.
W każde z sześciu wcieleń Jana Piszczyka wciela się aktor młodego pokolenia Sebastian Jasnoch.
Ja chciałbym wyjaśnić wam przyczyny, które wpędziły mnie w tak niefortunną sytuację.
Z Wojtkiem pracowaliśmy w szkole yy, nad Cyberiadą Lema. Yy, to była fantastyczna praca i no, modliłem się o to, żeby dostać yy, gdzieś tam możliwość przyjechania po prostu na casting, i bo nam się świetnie pracowało. Mieliśmy bardzo podobne poczucie humoru, gdzieś tam trochę podobną wrażliwość. Zawsze jak rozmawialiśmy o jakichś takich tematach dramatycznych, to gdzieś tam trafialiśmy w to samo, w ten sam punkt.
Jan Piszczyk usilnie stara się być przykładnym obywatelem, lecz zawsze coś idzie niezgodnie z planem. Jego kolejne wcielenia to coraz bardziej rozpaczliwe próby wpasowania się w świat, który ciągle ucieka mu sprzed nosa, zmienia swoją formę i priorytety. Piszczyk za każdym razem staje się niewłaściwą osobą na niewłaściwym miejscu.
Tak czy inaczej, przyjęto mnie do jednego z centralnych zarządów.
Cieszę się, że jesteście, kolego Piszczyk. Mamy tu do spełnienia ważne zadanie w zakresie sprawozdawczości. Chciałbym, żebyście się zajęli właśnie tym odcinkiem.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że będę mógł na was liczyć.
Oczywiście, panie dyrektorze. Ja pragnę przyczynić się do budowania nowego życia wszystkimi możliwymi siłami.
Macie ładne pismo, kolego Piszczyk, a my potrzebujemy redaktora gazetki ściennej. No? Chyba nie odmówicie.
Oczywiście, że nie odmówię, panie dyrektorze. Ja uważam agitację i propagandę za jedno z najważniejszych zadań naszych czasów.
Przestudiujcie instrukcje i zabierajcie się do roboty. O, tu macie ołówki Hartmuta. Podobno najlepsze.
Tak podobno tak.
Każdy nosi w sobie Piszczyka. W sensie jest jakieś coś takiego dziwnego w tej postaci, że, że faktycznie bardzo można się z nią utożsamić. Dlatego, że na każdym etapie jakby swojego życia gdzieś tam ponosimy porażki, ale próbujemy się z tej porażki otrząsnąć i żyć dalej, no bo życie jest tylko jedno i każdemu zależy na tym, żeby, żeby je jak najlepiej przeżyć. Tam oczywiście u Piszczyka jakby dominuje jego działanie Znaczy motywuje do, do działania to, że chce być kochany. Chcę, chcę, chcę być doceniony, chcę, chcę mieć przyjaciół, chcę być non-stop w centrum uwagi, tak jak każdy człowiek, myślę, że każdy z nas. I to jest też to, co nas aktorów gdzieś tam myślę, że często spotyka, że chcemy być docenieni i tak dalej. Myślę, że to jest taka cecha, którą w sobie też znajduję, jeżeli chodzi o Piszczyka.
Autorem choreografii do spektaklu jest Jarosław Staniek, tancerz, choreograf, reżyser, między innymi twórca choreografii ceremonii przedmeczowych podczas Mistrzostw Europy w piłce nożnej Euro dwa tysiące dwanaście.
Czuję tam czujne oko dyrektora, który patrzy na, na to, co robimy, ale wydaje mi się, że już jest trochę spokoju w tym. E, no dużo to powiedzia, powiedziane jest o, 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 o tym, o, o spektaklu już, ale dla mnie to mm, zawsze jest przygoda pracy mm, z Wojtkiem, że jest jakiś wymyślony świat, w którym ja się odnajduję i, i, i szukam swojej własnej przygody, żeby tą właśnie konwencję wykorzystać do, no, do, do jakiejś, jakiejś ciekawej pracy z, z, z aktorami.
Na scenie w przedstawieniu Sześć wcieleń Jana Piszczyka, oprócz Sebastiana Jasnocha, prawie cały zespół Teatru Polskiego oraz tancerze. A premiera spektaklu Sześć wcieleń Jana Piszczyka już trzydziestego września na dużej scenie Teatru Polskiego w Bielsku Białej.
To one gwarancją dobrego poziomu. Pamiętaj, tak oto jest konstrukt umysłu biegłego. Tak oto jest produkt przemysłu wielkiego. Projekcja to ducha, co wiernie wykuta ołówki Hartmuta.